Maxi przemiana!
Wszystkiego najlepszego, Polly!
Wow! To jest cudowne! Wielkie dzięki!
Nie spodziewałaś się takiej niespodzianki, prawda?
<laughs> No dobra, czas rozkręcić tę imprezkę!
O!
Sami zrobiliśmy ciasto.
Mm, wygląda przepysznie.
Tak się bałam, że odkryjesz nasz plan, kiedy wcześniej przypadkiem na siebie wpadłyśmy. Na szczęście nie zauważyłaś świeczek, które wypadły z tortu.
Polly się spotka z przyjaciółmi, dopiszą humory, bo jest cudnie. Spadł pierwszy śnieg zimowych zabaw czas. Chodźmy po przygodę! Dokoła biel, tak przywitał nas ranek. Nasz maleńki świat pełen niespodzianek. Odkryjmy go razem. Z kubkiem czekolady siądź, z nami się baw, wesoło będzie. A nasz zimowy cudny świat, przygoda zawsze czeka tu. A niech będzie biało z tysiąc lat, chcemy bawić się w śniegu znów. A w domu tak przytulnie, z rodziną i przyjaciółmi. Każdy dzień jest tak ciekawy, w tym świecie marzeń i zabawy. Biały puch jak okiem sięgnąć, jasno, bo dziś w górze pełno gwiazd. Polly lepi już bałwana, ale to jest frajda! Zmarznięte nosy i różowe buzie, i wszystkie drzewa oprószone śniegiem. Bawimy się razem, z kubkiem czekolady siądź, z nami się baw, wesoło będzie. A nasz zimowy cudny świat, przygoda zawsze czeka tu. A niech będzie biało z tysiąc lat, chcemy bawić się w śniegu znów. A w domu tak przytulnie, z rodziną i przyjaciółmi. Każdy dzień jest tak ciekawy, w tym świecie marzeń i zabawy. Wow, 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 wow. I zabawy. Wow, wow, wow. W świecie marzeń i zabawy. Mały świat, tu Wszystko mamy, wszystko mamy. Dołączyć chcesz, więc zapraszamy. Niewielki wzrost, wielki entuzjazm, tu każdy dzień pełen niespodzianek. Dziś na dworze mróz, chodź do nas i ogrzej się. Ogrzej się. Ciepło przy kominku, jutro znów spadnie śnieg. Ciesz się z nami magią świąt, bo piękny to czas. Dzielimy się szczęściem. A nasz zimowy cudny świat, przygoda zawsze czeka tu. A niech będzie biało z tysiąc lat, chcemy bawić się w śniegu znów. A w domu tak przytulnie, z rodziną i przyjaciółmi. Każdy dzień jest tak ciekawy, w tym świecie marzeń i zabawy. I zabawy. W świecie marzeń i zabawy.
O, nie mogę uwierzyć, że nareszcie tu jesteśmy! Chodźmy, mamo! Pobawimy się w śniegu, zanim zjawią się Shani i Lila. Sanki, narty i dużo gorącego kakao!
A... <laughs> Um. Mm.
O!
<laughs> O, Polly.
<laughs> Nie, nic mi nie jest.
Ha, pamiętasz, co ci mówiłam? Musisz chodzić jak pingwin, żeby sprawdzić śnieg. Rób małe kroki z zadartymi palcami. Widzisz? O tak.
Bonita? Co się stało? Dziewczyny utknęły w śniegu? Mamo, chodzi o Lilę i Shani. Musimy im pomóc.
O nie, szybko, zabierzmy sprzęt i ruszajmy.
Racja!
Och, ha! O, nie, nie, nie. Chwilka. Nie zapomniałaś o czymś?
O, jasne. Bonita, daleko jeszcze? O!
Dobrze, zaczekaj. Tutaj istnieje ryzyko zejścia lawiny z powodu silnych opadów śniegu.
Więc może użyjemy tego.
Ha, ha, ha! Idealnie, ale nie jedź zbyt szybko i uważaj, bo są miejsca, gdzie leży świeży śnieg.
Shani, Lila, słyszycie mnie?
Jesteśmy tutaj! Zeszła potężna lawina! Utknęłyśmy po drugiej stronie tej ogromnej ściany śniegu!
Dobrze, nie ruszajcie się, idziemy do was!
Zajmę się tym, mamo. Już jadę! Odsuńcie się! Daleko!
Okej! <laughs> Gotowe!
O!
Dzięki, Polly!
Nie zrobiłabym tego bez śnieżnych wskazówek mojej mamy.
<laughs> No cóż, <laughs> dziękuję, skarbie, ale nie zapomnij o Bonicie. Znalazła nas w samą porę. Ach, lepiej wracajmy już do domku.
Gorące kakao! Mmm, pycha!
O tak, <laughs> zasłużyłyście na nie, więc nauczyłyście się dzisiaj czegoś?
Mm, ruszając w góry, sprawdzaj pogodę.
Zawsze podróżuj z przyjaciółką. Najlepiej dwiema.
Zabierz ze sobą ciepłą odzież.
<laughs> Racja i <laughs> zawsze miej dodatkowe pianki do gorącego kakao.
To jest życie.
Mm, nie ma to jak wygrzewać się w słońcu. <laughs>
O! <laughs> A jestem tak wdzięczna za ten piękny dzień.
Uwielbiam taką pozytywną energię. Moim zdaniem takie nastawienie pomogłoby wam w zdobyciu Góry Wdzięczności.
Góry wdzięczności?
Legenda głosi, że ten, komu uda się zdobyć jej szczyt, otrzyma wyjątkową nagrodę.
Jaką nagrodę?
Sama chciałabym wiedzieć. <laughs> Nie znam nikogo, kto by tego dokonał, a wielu już próbowało.
Cóż, wyzwania to nasza specjalność. Co wy na to, dziewczyny?
Tak! Ruszajmy!
<laughs> Gdzie to jest?
Legenda głosi, że góra się porusza. Słyszałam ostatnio, że magiczne motylki znają jej położenie.
Królowa Delfina mówiła, żeby poradzić się magicznych motylków. O!
Patrzcie, to pewnie jest magiczny motylek.
A, Góra Wdzięczności jest gdzieś, gdzie jest zimno?
Gdzieś, gdzie śnieg się skrzy, jak okiem sięgnąć?
Hmm. Już wiem, gdzie to jest. Musimy dostać się do zimowej krainy. Tylko którędy?
O! Ha, właśnie dostałyśmy wskazówkę.
Jest strasznie wysoka.
Chodźmy, dziewczyny, damy radę. Ha? O. O.
Nic dziwnego, że nikomu nie udało się zdobyć tej góry.
Było wyjątkowo ciężko, ale jestem wdzięczna, że miałyśmy szansę spróbować.
O!
Jestem wdzięczna, że odnalazłyśmy górę?
Jestem wdzięczna za karate.
Jestem wdzięczna za naukę.
Za moją rodzinę! Jestem wdzięczna za moje przyjaciółki!
Jestem wdzięczna za moje przyjaciółki.
<laughs>
Ach, jestem wdzięczna, że dotarłyśmy na szczyt.
A ja jestem wdzięczna, że miałam was obie u mojego boku podczas tej przygody.
Nie wiem jak wy, dziewczyny, ale ja czuję się niesamowicie. A chyba jestem wdzięczna za wdzięczność. <laughs>
Ciekawa jestem, jaką nagrodę ma dla nas ta góra. Wow! Czy to jest światło gwiazdy polarnej? Jest takie ciepłe i lśniące.
Och, dziękujemy ci, góro wdzięczności. <laughs> O, dzień dobry, panie Tukanie. I gotowe. W samą porę. Właśnie skończyliśmy kąpiel.
Piernikowy ludzik poprosił nas, abyśmy zapaliły świecę na wieczornej ceremonii.
Co za zaszczyt! Chwila, y, jakiej ceremonii?
Na ceremonii sezonu. Urodzinowego sezonu. Zapalimy świecę na otwarciu nowego sezonu urodzinowego.
Ach, po prostu uwielbiam urodziny. To ten dzień w roku, kiedy możesz sprawić, że ktoś czuje się wyjątkowo.
Więc na co jeszcze czekamy? W stronę światła, dziewczyny!
Tak! Cukier, przyprawy i mnóstwo zabawy! A tak się cieszę, że was widzę! Zapalałem te wszystkie świece, kiedy w moim piekarniku zgasło światło. Pomyślałem, zaproszę dziewczynki do pomocy, ale nie każdy potrafi zapalać te świece. Trzeba do tego serca i szczypty magii.
E, staram się mieć dobre serce, ale magia? E, te ręce znają tylko magię karate.
Tak!
Tu zaczyna się moja rola! <laughs> Teraz już dysponujecie słodką szczyptą magii! Specjalnie na festiwal!
O. Mm. O. Ciosy karate to chyba jedyna rzecz, którą potrafią moje ręce.
To nieprawda, Lila. Masz serce po dobrej stronie. Musisz tylko odkryć, jak okiełznać iskrę. Zostało jeszcze mnóstwo świec.
O, strona, serca, strona, iskry. Mam pewien pomysł! A? Cia! Udało ci się!
Ech, widok stąd jest niesamowity. Jestem taka szczęśliwa!
Ach, ja też. Tylko spójrzcie na te piękne światła. A propos, Lila, w jaki sposób wykrzesałaś iskrę?
Wystarczyło podejść z odpowiedniej strony. Moja iskra była z lewej.
Czy mogłabyś mi przynieść resztę kwiatów, Polly?
Oczywiście, patrzcie na to. Tada!
<laughs> Imponujące.
Ach, nie mogę się doczekać fajerwerków i kolacji. Mm, a zwłaszcza słynnego ciasta marchewkowego mamy. O.
O nie, marchewki. Och, wiedziałam, że o czymś zapomniałam.
Nie martw się, mamo. Shani, Lila, mamy marchewkowe wyzwanie. Czy możemy szybko spotkać się w Królikowie?
Króliki, nadchodzimy!
Już tam idziemy!
Dzięki, dziewczyny. Wiedziałam, że mogę liczyć na przyjaciółki. Zaraz wracam z brakującym składnikiem. Jesteście.
Żartujesz?
Zrobimy wszystko dla ciasta marchewkowego twojej mamy.
Musimy się pośpieszyć, żeby zdążyć na fajerwerki. Chodźmy.
Uwaga!
O, zajmę się tym. O, o, prawie!
Może jeszcze za wcześnie na zbiory?
Ale bez marchewek nie będzie ciasta marchewkowego.
Aha, tu są! Uhu, tak! <laughs> Co, co, co to?
Za tym królikiem! O!
O, o.
<laughs> Nic mi nie jest.
Mam cię! Hej!
Mam ją!
A, udało się! Współpraca zawsze popłaca.
<laughs> Jesteś bardzo żwawym maluchem, królisiu.
O! <laughs> Obiecujemy przynieść ci kawałeczek ciasta.
To nasza marchewkowa obietnica. Chodźmy, dziewczyny.
Wow!
Hmm, gdzie udało wam się znaleźć takie pyszne marchewki?
Powiedzmy, że zdobyłyśmy je podczas skocznej przygody.
To już czas, wskakujemy na deski. To już czas, bo zabawa wzywa. To już czas, razem zawsze milej. Minimoc, same piękne chwile. Małe przygody czekają, jesteśmy już gotowe. Może być różnie, nie zawsze będzie z górki. Działamy razem, a cel jest tuż przed nami. Czeka na nas wielkie świętowanie. Ta przyjaźń, ona znaczy dla mnie tyle. Ta przyjaźń, dobrze wiesz, że wielką daje siłę. Z nami chodź, bo razem będzie nam raźniej. Trudny czas, siła jest przyjaźń. Ta przyjaźń wielką radość budzi. Tutaj nigdy nikt się nie nudzi. Ta przyjaźń nigdy nie przeminie. W takim gronie czas szybciej płynie. To już czas, wskakujemy na deski. To już czas, bo zabawa wzywa. To już czas, razem zawsze milej. Minimoc, same piękne chwile. Wielki świat woła, chodź, odkryj te cuda. Tyle ich, czas się nigdy nie dłuży. Tak się pięknie różnimy i zawsze wspieramy. One przy mnie są i bez nich nigdzie się nie ruszę już. Ona znaczy dla mnie tyle. Dobrze wiesz, że wielką daje siłę. Razem będzie nam raźniej. Trudny czas, siła jest przyjaźń. Ta przyjaźń wielką radość budzi. Tutaj nigdy nikt się nie nudzi. Ta przyjaźń nigdy nie przeminie. W takim gronie czas szybciej płynie. To już czas, wskakujemy na deski. To już czas, bo zabawa wzywa. To już czas, razem zawsze milej. Minimoc, same piękne chwile. Polly, no cześć. Lila, no cześć. Shani, no cześć. Razem to my. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Ta przyjaźń wielką radość budzi. Tutaj nigdy nikt się nie nudzi. Ta przyjaźń nigdy nie przeminie. W takim gronie czas szybciej płynie.
To już czas, wskakujemy na deski. To już czas, bo zabawa wzywa. To już czas, razem zawsze milej. Minimoc, same piękne chwile. To od Aliany! Konkurs piosenki dzisiaj wieczorem w parku rozrywki. O Rajusiu, to fantastyczna sprawa!
No właśnie, niesamowite, że dochodzą do nas es em esy z kosmosu.
Myślicie, że możemy wziąć w tym udział?
Czy możesz nas zapisać? Hmm, może babcia już to zrobiła. <laughs> Jesteście zapisane, uśmieszek. Tak! Świetnie się składa, bo w lecie brałyśmy lekcję śpiewu. Wystąpimy z tą nową piosenką, którą ćwiczyłyśmy.
Super okazja, żeby pograć na perkusji.
A ja zagram na gitarze elektrycznej.
A więc w drogę! Wystąpimy w parku rozrywki z naszą nową piosenką. Mini Moc! Mini podróż!
Dziewczyny, tak się cieszę, że was widzę. Ale mamy pewien kłopot, bo zepsuły się reflektory. A bez oświetlenia nie będzie konkursu.
Hej! Czy pamiętacie tę grządkę z kulami disco w krainie lamy?
Mm.
No wiecie, to taka zwykła grządka jak z warzywami, ale na tej są kule disco.
A, tak! Spokojnie, mamy rozwiązanie. Jesteście gotowe?
Witajcie, kochane! Macie ochotę się zająć disco błysko ogrodnictwem?
W pewnym sensie. <laughs> Nie masz nic przeciwko temu, żebyśmy zerwały kilka kul disco?
Konkurs piosenki w parku rozrywki zostanie odwołany, jeśli na scenie nie będzie oświetlenia.
<gasps> Odwołają występy? Nie ma mowy! My, lamy, zawsze wspieramy sztukę. Weźcie tyle błyszczących kul, ile chcecie.
<laughs> Bardzo dziękujemy, Dan. Sytuacja uratowana.
A tu mam jeszcze dla was taki mały prezent.
<gasps> Jakie śliczne! Dziękujemy. <laughs>
Świetny pomysł! Oświetlimy nimi scenę!
Gotowe na efekty specjalne?
Tak! Dałyśmy czadu, dziewczyny!
Hejka, kochani! Tej nocy miałam naprawdę niesamowity sen! Jeździłam na deskorolce po tęczowych pierścieniach Saturna. Uuu, super, że jesteście! Dzisiaj wyruszamy w kosmos, żeby pojeździć po pierścieniach Saturna. Prawda, że inna grawitacja może sprawić kłopot, ale coś wymyślimy. Będzie naprawdę super! Mini-moc! Spójrz na te pierścienie, Shani. To będzie mini podróż.
Polly?
O, ups! Zaraz sprawdzimy, co z tą grawitacją.
Polly!
Ha? Moment, gdzie jest Lila? O nie, czy ja...
<laughs> Ciut za mocno się nakręciłaś?
E, e, <laughs> racja, naprawmy to.
Mini podróż do domu!
Podróż do domu! E, bardzo cię przepraszam, Lila. Zacznijmy od początku. Mini podróż!
Mini podróż!
Okej, jesteśmy w komplecie. No to jedziemy!
Zaczekaj, jest taki tyci problem. Sprzęt?
O nie! Nie zauważyłam, że nie byłyście gotowe. Wybaczcie. Wiecie co? W krainie jednorożców widziałam wrotki. Może uda się je pożyczyć.
Tak! Tak!
Więc widziałam je przy tęczowej huśtawce. <laughs>
O.
um, hmm. Bardzo mi przykro, że nic nie znalazłyśmy.
Nie ma sprawy. Na pewno uda się innym razem.
O! O!
Cześć, dziewczyny!
Jakie macie plany?
Chciałyśmy trochę sobie pojeździć, ale chyba zapomniałyśmy sprzętu.
Wiecie, świetnie się składa, że was spotkałam, bo mam ze sobą te wrotki.
Bardzo ci dziękujemy, księżniczko Rain.
To może teraz twój sen się ziści, Polly.
A więc ruszajmy! Czasem tak nas ponoszą emocje, że nie mamy czasu na plan. Na szczęście przyjaciele zawsze podadzą pomocną dłoń. Albo nawet parę wrotek. <laughs> Okej, to teraz pora na kosmiczną jazdę bez trzymanki. Do zobaczenia za tydzień, pa!
Hejka, kochani! Tutaj Polly! Właśnie skończyłyśmy nasze projekty na targi nauki.
Woohoo! A teraz możemy wybrać się w pewne wspaniałe miejsce.
A do tego magiczne! Dziś zamierzamy zaliczyć kolejne atrakcje w parku rozrywki. Mini moc! Mini podróż!
Mini podróż!
O!
Wow! Co tu się dzieje?
To chyba konkurs na najlepsze lody.
Patrzcie, jakie niesamowite smaki! Lody z watą cukrową, z żelkowymi dżdżownicami?
Czekoladowa niespodzianka?
A tu miętowo-wiśniowe! Tych muszę natychmiast spróbować. Mmm!
No i jak one smakują?
<laughs> Pysznie! Idealnie dobrane proporcje mięty i wiśni.
<laughs> Twój język też jest miętowo-wiśniowy. Te lody muszą być magiczne.
Poproszę czekoladową niespodziankę.
O! <laughs> Cześć, księżniczko Rain! Jak miło cię widzieć! Chętnie skosztuję twoich lodów.
Przykro mi, dziewczyny, ale niestety brakuje mi pewnego składnika niezbędnego do lodów z tęczową posypką. Nie chcę zostawiać stoiska, bo mogę zostać zdyskwalifikowana z konkursu.
Nie martw się, przyniesiemy ci ten składnik.
Dziękuję, ale niełatwo go znaleźć. Moja magiczna posypka jest ukryta za trzecią tęczą po prawej, jak miniecie piątego jednorożca po lewej.
Jasne, trzecia tęcza robi się.
No to ruszamy!
Znalezienie tęczy to będzie łatwiej. No tak, poszukajmy tej posypki. Huh?
O! A. To musi być to!
Trzecia tęcza po prawej. Bułka z masłem.
W samą porę! Wielkie dzięki! Wkrótce ogłoszę zwycięzcę.
Niam! Są super błyszczące!
Błyszczące!
Nie mają sobie równych.
Czy to pora na selfie?
Jasne! Najlepszy sposób na zakończenie tego odcinka paszportu do przygód.
Pa!
Pa!